Witam wszystkich w kolejnym odcinku serii Gameplay z ls 15. Podnieśmy sobie, a trzeba zmienić narzędzie, dobra. Mamy już podniesiony, możemy sobie ruszać pomalutku. Ale pomalutku, coś za szybko nam tu ruszył. O tak, tak gdzieś wystarczy. Nie, nic nie słyszę, za głośno jest. Mimo wszystko, że nie na jedynkę, o tak, dobra. Mimo wszystko, że jest ustawione na najniższą tą częstotliwość tego głosu, to i tak w tych słuchawkach jest głośno. Siewnik sobie napełniliśmy przed chwilą. Możemy sobie jechać siać, będziemy sobie siać dokładnie pszenicę dzisiaj. Na polu tam oddalonym, nie na tej nowej części mapy, tylko na tej starej. W sumie dwa pola sobie dzisiaj zrobimy, tylko jedno jest praktycznie takie malutkie, bardzo dobra, bez kierunkowskazu. Policja nas nie złapie raczej. Dobra, to już możemy sobie cisnąć po ulicy. Nic nie jedzie? Dam daleko. Dobra, jak nic nie jedzie, to znowu bez kierunkowskazu. Mogłem w sumie jechać w drugą stronę, na jedno by wyszło. No ale tutaj przynajmniej ładniejszą drogę będziemy mieli, bo tam poniszczona całkiem. Kurczę, jeszcze nie ma tych kart graficznych. No jeszcze nie ma tego 10 czerwca, dobra, to trzeba jakoś sobie powoli wjechać. O Boże, jaki dołek. Zwolnimy jeszcze troszeczkę. Ja żebym sobie pograł na tych kartach nowych. Dobra, już wjechaliśmy sobie, mniejsza od karty. Teraz tutaj musimy sobie robić. O, tu już mamy to pierwsze pole. Takie malutkie, sami widzicie. Ło, jak to stromo. Siewniczek oczywiście nowy, odmalowany. Dobra. Sieje. Teraz tak wolniej pasowałoby jechać. Na tych mniejszych obrotach będziemy sobie jechać. Idealnie. Bym nawet powiedział.
Widzicie, jakie ładne widoki tutaj mamy. Normalnie przepiękne. Oczywiście do grupy zapraszam, tam się dużo rzeczy dzieje. Jeżeli coś chce skontaktować się z kimś, no to oczywiście poprzez grupę. Na PV tam nie piszę za bardzo, bo i tak za bardzo nie odpisuję. A na grupie są przeglądy grupy. Każdy może się znaleźć na tym przeglądzie jego film. Dobra. Chyba to na dwa razy. Nie, nie weźmiemy tego na dwa razy. Chociaż w sumie. Nie, nie uda się. A może? Nie. Myślałem, że jeszcze taki malutki paseczek zostanie. Bardzo prawdopodobne. To jest z góry, to i on bez biegu by pewnie pojechał. Na luzie sobie. Weźmie? Nie, on tam już zostawia. Czyli tu tym bardziej będzie zostawiało. Chociaż, żeby nie jechać dwa razy, ale tu już znowu jest taki przedziałek troszeczkę. Ale ładnie brzmi ten ciągnik. No nie, nie weźmie. No trudno, jeszcze raz się pojedzie. Dawno nie nagrywałem odcinków. Mam sporo na zapas nagranych, jakoś się nie chce The Foresta nagrywać i Drakensanga. Drakensanga to jeszcze troszeczkę bardziej mi się chce. No, The Foresta tak średnio bym powiedział. I ten paseczek, on to tak malutko zostało. Czy moglibyśmy to zostawić, może trawa tutaj urośnie. Ale już sobie weźmiemy to. I tam jeszcze chyba kawałeczek będzie, mi się zdaje, albo i nie. A może? Nie mam pomysłu ogólnie na nową serię. Bo dzisiaj nagrałem sobie... Nie, nie dzisiaj. To było już wcześniej. Ale dzisiaj nagrywałem taki inny odcineczek, ale wcześniej nagrywałem odcinek z robienia zdjęć z poradnika tak jakby. I myślę, że wyjdzie fajnie. Dobra. Na tym polu to by było na tyle. Przejdziemy chyba przez tę trawę, prawda? Oczywiście, że przejedziemy. Kurde, tylko ja nie wiem, w którą stronę jechać, szczerze mówiąc. Myślę, że w tą. Także widzimy się, jak już będę na polu, bo nie wiem, jak tam dojechać.
No i już jesteśmy. Jakoś tam dojechaliśmy sobie na to pole. Trudno nie było, tylko tam się zgubiłem troszeczkę, ale przez ściernisko przejechaliśmy. Mapa jest naprawdę duża i ciężko jest cokolwiek się odnaleźć w tym wszystkim. Dobra. Myślę, że na to pole nam na pewno nie starczy tego ziaren tych, żeby zasiać to. Mi zostało w tym momencie jakieś tam 40% sobie przed chwilą patrzyłem. Teraz będzie, myślę, że jeden objazd taki oto jest jakieś 10%, myślę, to zabraknie nam troszeczkę. Ale trudno, pojedziemy sobie najwyżej. Trzeba na drzewo, żeby w drzewo nie wjechać, bo tu maska się pogniecie. Ściąga go troszeczkę tako. Wy tego pewnie nie zobaczycie na filmie, ale to jest czuć, to czuć. Mam ogólnie kierownicę, ale jakoś nie lubię grać na niej. Bo mi się gra gorzej na kierownicy niż na klawiaturze. Widzieliście, nie wiem czy widzieliście zwiastun FIFA 17. Jakie to kozackie ma być. Przynajmniej tak pokazują, wiadomo, no. Tylko że można będzie grać tym jednym gościem w karierze, na pewno będę ją nagrywał w FIFA 17. O, dobra, idealnie. No fajnie było, jakby zrobili coś takiego, że można, wiadomo, samemu sobie zrobić swoją postać. Jakoś tam chociaż trochę się tym wyglądem pobawić, albo chociaż imię i nazwisko dać swoje. To już by było coś. I tak grać kimś, niby fajnie, ale też tylko to w ten BPL można sobie będzie pograć. Innych lig nie będzie. W tym trybie oczywiście, bo tak w grze to wiadomo, że będą inne. Też tak niby fajnie, że coś nowego, ale jest taki niedosyt troszeczkę.
Dobra. Do końca zrobiliśmy? Do końca. Nie, tu jest jeszcze kawałeczek, czyli teraz myślę, że przejedziemy sobie o tak o. No dotąd o w sumie. Żeby to wyrównać wszystko ładnie. Równo, równo. Ho, ho, ho. Tutaj do drzewa dalej nie dojedziemy. Dobra. Już połowa pola jest zrobiona. Niedługo żniwa, też zrobimy jakąś serię ze żniw. Tylko jeszcze będzie do żniw, myślę, będzie jeszcze jakieś 5-6 odcinków. Oho, tu gałąź jest. Ale to taka mała, to sobie przepchnęliśmy siewniczkiem. I bardzo dużymi krokami. O kurde, tu krzak jest taki. No dobra, tak opojedziemy. Zbliża się nowa seria na kanale. Oczywiście nowa mapa, nowe mody. Większość z nich będzie używanych tych, co mieliście na tej serii. Tylko parę będzie nowych, których jeszcze nie było. I będzie ona najprawdopodobniej na multiplayer. Tak samo w Drakensanga jak sobie gram, no to mógłby ktoś pograć. Ale oczywiście z widzów tylko i wyłącznie. No tam grałem z jakimiś ruskimi ostatnio. Znaczy ostatnio, z jakieś 2-3 tygodnie temu. No tak, średnio się grało, powiem. No tak jakby sobie tam się dogadać. Na jakąś godzinkę sobie pograć. Bym oczywiście nagrał coś. To by już fajnie to mogło wyglądać, odcinki by nie były takie, no, nudne, że tak powiem. To wszystko pięknie wygląda. Ja na tym polu jeszcze, jak tą mapę mam już, no z rok na pewno to pole ma. No to jeszcze na tym polu nigdy nic nie robiłem. A tak to wszystko ładnie. Kurde. Za gówno, nie mamy już tego. A, nie mogę. I musimy jechać w ten. Tylko nie wiem, którędy będzie najszybciej. W sumie nie będzie najszybciej tędy, no bo tu nie ma nawet drogi. Także widzimy się po cięciu.
No i tak jak mówiłem, no jeden przejazd, nie podniosłem, o kurwa, nie podniosłem, dobra, podnieślimy już. No jeden nie, na dwa, czekajcie, na dwa przejazdy idzie prawie 20%, czyli na jeden idzie 10, prawda? Tam niecałe jakieś, tak plus minus 8% idzie, czyli nam na pewno starczy. Dosypałem tutaj dwa worki. Wtedy co pojechałem sobie tam do garażu, miało być cięcie, ale pomyślałem, nagram wam, bo czemu by nie. Będzie to w przyspieszonym tempie, oczywiście bez głosu. Znaczy się będzie. Jak wy to oglądacie, to to już jest. Wyrażaj się, Heros. No, dobra. Żeby tutaj się nie wjebać w tego krzaka, to sobie tam zatrzymamy. I tak sobie tutaj zaraz to zasiejemy jeszcze. A widzicie, tu już zboże dojrzałe, tam lasek piękny, tam drzewa jeszcze wyżej. Nie no, coś pięknego. Ja to jednak umiem mapy tworzyć. Dobra, jebim to, lecimy dalej. A jeszcze chyba nie było siewu na kanale z gameplay. Chyba tak, chyba jednak nie było. Ogólnie muszę coś zjeść, bo głodny jestem. Bo wcześniej też nagrywałem, jakoś nie miałem czasu zjeść, bo ogólnie śniadania też nie zjadłem, bo byłem w szkole na jednej godzinie. Ale myślę, pierdolę, będę nagrywał.
Patrzcie. I teraz nagrywam w sumie. Jeszcze może coś dzisiaj nagram, tylko jeszcze nie wiem co, bo filmów mam zaplanowane normalnie, no dużo, znaczy zaplanowane, nie to, że mam w planach nagrać coś, tylko mam zaplanowane na YouTubie, tak, wiecie, tam zaplanowane na godzinę i odpowiednią datę. Abyście się nie nudzili, filmy są na przykład macie 14, no to następny jest 16, następny 18, co 2 dni filmy są, czy będą wrzucane. No myślę, że tak w czerwcu jeszcze nie, bo w czerwcu będę nagrywał i będą nadal po 2 te filmy co 2 dni. Ale myślę, że początek lipca to już filmy codziennie będą. I live na pewno wrócą. Gdzieś w lipcu myślę. Dobra, dalej nie ma sensu jechać. Tam już tak jest zasiane. Jeszcze tam musimy sobie poprawić. Przejedziemy sobie tak ośrodeczkiem elegancko. Znaczy nie środeczkiem, tak powiedzmy tak bardziej po lewej stronie niż środeczkiem, ale też jest ok. Przyspieszmy to trochę, no to teraz jeszcze jest taka gówniana pogoda, deszcz padał. Nawet na dwór nie ma co wyjść, no bo nie ma co robić w sumie na dworze, jak deszcz spadł. Tak tam sobie poszedł na boisko albo coś porobił. Z bratem pograł w piłkę. Też może być. Ogólnie napiszcie w komentarzach, co wy lubicie robić na dworze. Tak, obchodzi mnie to. Nie no, tak naprawdę to mało mnie to obchodzi, ale sobie poczytam komentarze, bo może akurat mnie któryś zaciekawi. Troszeczkę możemy sobie przyspieszyć już. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał, nie chcę robić filmów powyżej 20 minut, bo to też... Teraz w sumie jak wchodzę sobie na YouTube'a, nie wiem co robić, nudzi mi się. Patrzę sobie tam na różne kanały, które tam oglądam, to tam mało ważne, które. Tam powiedzmy, że tam i samu Nitro, o tak sobie obejrzę czasem, prawda? Lacha czasem. No i patrzę do nich na kanały i co? I gówno, i nie ma filmu. I ogólnie nie wiem, ma co robić. Wczoraj tak się cały dzień się w sumie nudziłem i wrzucałem filmy. Znaczy sobie tak wiecie, zaplanowałem te filmy. Zaplanowałem sobie tutaj pola, żeby dzisiaj móc sobie ponagrywać. No i jak na razie wszystko się udaje. To najbardziej mnie to denerwuje, czego jeszcze nie ma tych kart graficznych, tej 1070. Znaczy jest ta podstawowa wersja, ale ja chcę od MSI ją. A jeszcze w tym sklepie, co chcę zamawiać komputer, nie ma. Także nie wiem, kiedy on przyjdzie, pewnie tak, nie wiem, pod koniec czerwca może już będzie. To wiadomo, złożyć i wszystko, to troszeczkę schodzi.
No ale tutaj deca, to są drogi ogólnie. To są drogi Bolka, on chyba to modelował, tak. To są drogi tego. Bolka on mi kiedyś się podsyłał na testy, czy coś takiego było. A, on mi je podsyłał do tego, żebym mu przekonwertował z AC3D do I3D. Dobra, to już pełna pizda. Ale leci. No i tych tekstur ja nie ogarniam, czemu tutaj nie ma ich. Ale mniejsza o te tekstury, tak samo te samochody. Zaczynają, normalnie tamten chyba leci. Jak się bliżej podjedzie, to on spadnie, ale tak to leci. To jakieś kurde magiczne są te samochody. Bo Boże, nie wyrobiliśmy się w uliczkę, ale my jesteśmy, znaczy ja jestem gówniany. Nie my, tylko ja, bo ja gram. Jeszcze chyba sobie coś pojadę za siebie, bo w sumie szczerze mówiąc to nie mam co robić. Albo komponuję coś. Dobra, myślę, że ten ciągniczek sobie zostawimy tutaj. O, w tym miejscu dokładnie. No i tak, zostawcie przynajmniej 90 łapek. Będzie fajnie, jak zostawicie. Ja się z wami żegnam, to by było na tyle. Wszystko macie w opisie. No i tam dołączcie sobie do grupy. No i stronę też możecie polubić, a na Snapchacie to już całkiem możecie zaprosić. Także ja się z wami żegnam. Cześć.
I'm looking like money, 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 money.